Hej, witam was na kanale Co Jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję po polsku. Dzisiaj króciutko podsumowanie o The Last of Us Part dwa Remastered. Postaram się, aby naprawdę nie było ono zbyt długie. Gra stoi zdecydowanie mocno historią, więc po pierwsze zachęcam wszystkich do pogrania w tą grę. Nie będę też spoilował za bardzo rzeczy, a nawet jeśli nie chcecie grać, to zachęcam do mojego gameplayu. Na starcie tylko dodam, że jeśli nie subskrybujecie mnie, to byłoby mi bardzo miło, jakbyście zaczęli. Oczywiście wszelkie lajki, komentarze również mile widziane. A teraz już zaczynamy. Aby formalności stały się zadość, dodam jeszcze, że grałem w wersję Remastered gry The Last of Us Part dwa, wydaną dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i grałem na P S pięć. Jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, to jaka jest, każdy widzi. Niektórzy uznają, że ta gra wygląda rewelacyjnie, być może nawet najlepiej w historii. Natomiast niektórzy stwierdzą, że jest przyzwoicie, że jest dobrze, ale nie ma tutaj żadnych fajerwerków. Myślę, że zależy to od osobistych preferencji. Ja od siebie mogę dodać, że według mnie gra wygląda bardzo ładnie, ale nie robi takiego wrażenia jak pierwsza część, w którą grałem jeszcze wiele lat temu na P S trójce. Wówczas wielokrotnie nie mogłem wyjść z podziwu, co autorzy gry osiągnęli, jeśli chodzi o grafikę. Natomiast tutaj jest dobrze, jest momentami bardzo dobrze, ale szału raczej nie ma. Jeszcze krótki tip ode mnie, jeśli chodzi o grafikę. Jeśli coś wam nie pasuje, zajrzyjcie w opcje. Ja osobiście mniej więcej w połowie rozgrywki wyłączyłem motion blur i wyłączyłem film grain, czyli ziarno, które daje taki charakterystyczny filmowy obraz. Według mnie gra wygląda dużo lepiej bez tych opcji. Jeżeli chodzi o audio, głosy postaci są zrobione bardzo dobrze, dźwięki otoczenia, dźwięki walki, wszystko super. Podkłady muzyczne według mnie również są bardzo dobrze dobrane, natomiast moim osobistym zdaniem nie jest to również poziom pierwszej części, gdzie mieliśmy całkiem sporo utworów, które naprawdę bardzo mocno zapadały nam w pamięć. Jeśli chodzi o stan techniczny tej produkcji, to tutaj nie mam większych zastrzeżeń. Gra jest w stu procentach stabilna, nie miałem ani jednego crasha, natomiast zdarzyło mi się zaobserwować kilka mniejszych problemów. Czasami nie do końca poprawnie zadziałają animacje, czasami widzimy pop-up obiektów, pop-up tekstur i to chyba tyle, także jest naprawdę dobrze. Nie jest to perfekcja, ale jesteśmy tutaj naprawdę blisko.
Jeśli chodzi o to, jak się gra w tą grę, jak wygląda gameplay, jaki jest feeling tego, co w grze robimy, to powiedziałbym, że jest to typowe Naughty Dog, czyli niby wszystko jest ok, ale jednak nie jest to poziom światowy pod żadnym względem.
I hate these things. Tell me about it. Your old man really laid into me today.
What happened?
Another big lecture about my patrols.
Strzelanie jest dobre, ale ten feeling nie jest niesamowity.
Don't go here, don't go there. It's funny how bossy she gets whenever you're scheduled go out.
Skradanie jest też całkiem dobre, ale również czasami nie wszystko da się łatwo wyjaśnić, czasami dzieją się ciężkie
Yeah.
She's, uh, putting on quite the show.
do zrozumienia rzeczy, że tak powiem. Natomiast na jedną rzecz chętnie zwrócę uwagę, bo naprawdę jest bardzo dobra. Chodzi mi tutaj o zachowanie przeciwników.
I give you guys two weeks.
Bardzo często walczymy w starciach, kiedy przeciwnicy mają dużą przewagę liczebną.
Not gonna happen.
Powiedzmy, my jesteśmy sami, ewentualnie w dwie osoby, a przeciwników jest pięciu, ośmiu. I oni naprawdę nie siedzą i nie pozwalają nam się wystrzelać. Bardzo fajnie flankują, często mnie zaskakiwali. Z jednej strony dla gracza, który jest przyzwyczajony do tego, że przeciwnicy nie są zbyt inteligentni, momentami jest to nawet dość irytujące, ale z perspektywy czasu naprawdę to zachowanie robi wrażenie. Wywierają na nas presję, nie pozwalają nam się za bardzo zastanowić. Musimy naprawdę działać pod wpływem impulsu, co myślę bardzo fajnie symuluje sytuacje, w jakich znajdujemy się w grze. Druga rzecz, o jakiej chciałem na szybko wspomnieć, to ci, co grali w pierwszą część, pewnie wiedzą, że gra jest podzielona często dość zauważalnie na takie bloki. Są pewne obszary, gdzie po prostu zbieramy zasoby, uzupełniamy amunicję, później jest jakieś starcie z wrogami i to mogą być na przykład ludzie, później znowu troszkę pouzupełniamy amunicję, później powalczymy z zarażonymi, znowu coś tam pozbieramy i tak to mniej więcej wygląda w kółko. Oczywiście jest to podlane bardzo przyjemnym sosikiem fabularnym, także nie jest to nużące, ale myślę, że warto na to zwrócić uwagę. O fabule i o historii jest mi tutaj opowiedzieć zdecydowanie najtrudniej. Zupełnie nie z tego powodu, że to jest słaba część tej gry, wręcz przeciwnie. Jest to część zdecydowanie najlepsza. Natomiast wydaje mi się, że najlepiej by było przeżyć to wszystko samemu. Dlatego skrócę ten blok do minimum i postaram się nie spoilować niczego. Historia jest interesująca, często nas zaskakuje i jest naprawdę jedyna w swoim rodzaju. Jest ona jednak też bardzo ciężka, jeśli chodzi o psychikę. Zdecydowanie dla widzów, graczy dorosłych. Głównie z tego powodu, że obrazy na ekranie czasami są takie, że naprawdę ciężko jest na nie patrzeć. Natomiast jest to historia z morałem, historia, z której możemy się czegoś nauczyć, możemy wyciągnąć coś dla siebie. No i opowiada ona głównie o tym, jak bardzo ciężkie, traumatyczne przeżycia mogą kogoś zmienić.
Przechodząc już powolutku do podsumowania, zatrzymam się jeszcze na chwilę przy czasie rozgrywki. Mi osobiście przejście gry zajęło jakieś dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć godzin. Wydaje mi się, że to jest całkiem dużo jak na tego typu produkcję, nastawioną bardzo mocno na fabułę, stricte singleplayerową. Natomiast chciałbym też zaznaczyć, że starałem się, nazwijmy to, lizać ściany, także chłonąć ten lore, czytać wszystkie notatki. Do tego też pewnie nie jestem najzręczniejszym graczem na świecie, więc sporo razy zginąłem. W związku z tym myślę, że takie kompletne przejście pewnie zajęłoby co najmniej dwadzieścia godzin, natomiast oczywiście jak ktoś by chciał przez tą grę przebiec, to pewnie dałoby się ten czas jeszcze dodatkowo skrócić.
I hate these things. Tell me about it. Your old man really laid into me today. What happened?
Tak czy siak myślę, że rozgrywki jest tutaj co najmniej na kilka chłodnych jesiennych wieczorów.
Another big lecture about my patrols. Don't go here, don't go there. It's funny how involved he gets whenever you're scheduled to go out.
Tak więc reasumując, myślę, że jest to gra bardzo dobra, szczególnie jeśli chodzi o swój gatunek.
Yeah. She's, uh, put on quite the show.
Jest tutaj naprawdę w ścisłej czołówce. Natomiast możliwe, że przez moje bardzo, ale to bardzo wygórowane nadzieje po pierwszej części mógłbym powiedzieć, że nie spełniła ona w stu procentach moich oczekiwań, natomiast była naprawdę, naprawdę blisko i w dalszym ciągu uważam, że jest to jedna z tych produkcji, którą każdy gracz, który tego typu fabularne, singleplayerowe gry lubi, po prostu musi odhaczyć, musi zaliczyć, musi ją przejść, musi poznać tą historię.
I give you guys two weeks to get back together. Not gonna happen.
Ponownie dodam, że według mnie jest ona naprawdę dość unikalna i ja osobiście nie znam nie tylko gry, ale żadnego innego dzieła popkultury, żadnego filmu, żadnej książki, która opowiadałaby historię podobną. No i chyba to tyle ode mnie na dzisiaj, także ponownie jeszcze raz zachęcam wszystkich do spróbowania, jeśli jeszcze nie mieliście okazji. Napiszcie też w komentarzach, co myślicie o grze, jeśli grę przeszliście, a jeśli z jakiegoś powodu nie macie ochoty grać samemu, no to jeszcze raz zaproszę was do gameplayu, który jest na kanale. Link do playlisty wyskoczy wam pod koniec filmu. A teraz już będę się z wami żegnał, także jak zawsze do następnego razu, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się, cześć.